Patek Philippe Aquanaut został wprowadzony na rynek w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku jako nowoczesna alternatywa dla klasycznego modelu Nautilus. Model pięćdziesiąt jeden sześćdziesiąt osiem G, który pojawił się w dwa tysiące siedemnastym roku, to edycja z okazji dwudziestolecia Aquanauta. Jest to luksusowy zegarek sportowy, który łączy elegancję z funkcjonalnością, skierowany do aktywnych ludzi ceniących sobie styl i wysoką jakość. Aquanaut pięćdziesiąt jeden sześćdziesiąt osiem G jest zegarkiem łączącym różne funkcje i cechy, które czynią go idealnym towarzyszem w codziennym życiu oraz podczas aktywności sportowych. Zegarek napędzany jest automatycznym mechanizmem kaliber trzysta dwadzieścia cztery S C, który zapewnia precyzję oraz wygodę użytkowania. Posiada rezerwę chodu wynoszącą około trzydzieści pięć do czterdziestu pięciu godzin. Dzięki zakręcanej koronce jest wodoodporny do stu dwudziestu metrów. Koperta modelu pięćdziesiąt jeden sześćdziesiąt osiem G wykonana jest z osiemnastokaratowego białego złota, co nadaje jej luksusowy wygląd. Jej średnica to czterdzieści dwa przecinek dwa milimetra, co czyni ją większą o jeden przecinek cztery milimetra od standardowego modelu Aquanaut. Charakterystyczny, zaokrąglony kształt z wyraźnie zarysowanymi krawędziami podkreśla sportowy charakter zegarka. Luneta jest gładka i polerowana, co kontrastuje z matową powierzchnią koperty, a także podkreśla elegancki design. Jego tarcza jest w kolorze niebieskim z matowym wykończeniem. Zegarek jest również wyposażony w luminescencyjne wskazówki i indeksy. Aquanaut pięćdziesiąt jeden sześćdziesiąt osiem G ma bransoletę wykonaną z kauczuku, co zapewnia komfort noszenia oraz doskonałą przyczepność, idealną dla osób aktywnych. Przez przezroczysty dekiel można podziwiać pięknie wykończony mechanizm zegarka. Ten model jest dostępny w kolorze granatowym lub kaki. Każdy sprzedawany egzemplarz zawiera certyfikat oryginalności, instrukcję obsługi oraz pudełko. Jeśli jesteś zainteresowany tym modelem, skontaktuj się z nami. Ekskluzywne zegarki.